Witam serdecznie. Kikowy szlak, ale Rzepin, obrzeża Rzepina, nie Słubickie Łąki. Jedno z pięknych rzepińskich jezior, zaraz będzie może troszeczkę lepiej widać. szóstego marzec dwa tysiące trzynastego. Dziś kilka słów na taki temat: odpowiedzialność za słowa. Czy jesteś odpowiedzialny, czy odpowiedzialna w pełni za słowa, które wypowiadasz? Czy zdajesz sobie sprawę z siły słów, których używasz? Czy, czy wiesz, że mają one moc niezwykłą, niesamowitą? Tak naprawdę mają moc życia lub śmierci. W słowach jest potężna siła, potężna siła. A słowa mogą być jak ostrze miecza albo ostrze pługa, lemiesza w pługu. Czyli mogą jak miecz zabijać, niszczyć lub jak ostrze pługa orać grunt, ziemię, przygotowywać do siania, z czego potem wychrasta piękny plon. Czy zdajesz sobie z tego sprawę, że w słowach jest potężna siła? Jak używasz swoich słów? Do kogo je kierujesz? Kiedy budujesz biznes marketingu sieciowego, kiedy rozwijasz przedsięwzięcie, w którym współpracujesz z ludźmi, e, budujesz coś, co, co jest z jednej strony przewspaniałym, no niezwykłym, cudownym, e, e, no wielkim, e, e, naprawdę niesamowitym przedsięwzięciem, mocnym, oczywiście trwałym, jeśli to wszystko poprawnie robisz, a z drugiej strony jednak budujesz coś delikatnego, coś, co, co wpływa bardzo na ludzkie życie i sposób, w jaki używasz słów, sposób, w jaki komunikujesz się z ludźmi, co i do kogo mówisz, odgrywa ogromną, ogromną rolę. Tak przyszedł mi dzisiaj ten temat właściwie z... Może nie ma jakiegoś tam konkretnego powodu, jakiejś tam sytuacji, dlaczego chcę o tym mówić, ale wydaje mi się on ogromnie, ogromnie ważny. Czasami zajmujemy się sprawami, które nie są jakby związane z nami, z naszym przedsięwzięciem, z tym, co dotyczy naszego życia w pełni, z tym, na czym powinniśmy się skoncentrować, to, co jest no, podstawą właściwie naszego działania. A koncentrujemy się, czy skupiamy się na sprawach zupełnie jakby innych. Chcemy zmieniać świat wokół, nie zdając sobie sprawy, że trzeba nasze życie zmieniać. To, co jest wokół nas, to najważniejsze, że od siebie potrzebujemy to zacząć. Że wszelkie słowa, które kierujemy, które chcemy wypowiadać, powinniśmy wypowiadać do siebie najpierw, kierować je do siebie i sprawdzać, czy wszystko, co mówię, sposób, w jaki mówię, treści, jakie wypowiadam, byłyby przeze mnie do przyjęcia. Jeżeli byłyby przeze mnie do przyjęcia, jeżeli będę je akceptował, jeżeli są W porządku i będę się z nimi w pełni zgadzał, ale bez tego jakiegoś emocjonalnego zabarwienia, że musi być po mojemu, tylko tak zupełnie obiektywnie, to wtedy okej. A jeżeli nie, jeżeli sądzę, że dotykałyby mnie, przynosiłyby mi szkodę, byłyby jakimś tam nadużyciem, to nie powinienem ich nigdy, nigdy wobec nikogo wypowiadać. Myślę, że to tyle na ten dzisiejszy Geekowy Szlak. Temat ogromnie ważny, bo słowa, które wypowiadamy, jak powiedziałem, mają siłę przeogromną, niesamowitą. Nie zdajemy sobie często sprawy, w większości w ogóle sobie nie zdajemy sprawy z tego, jak one są silne, jak one są mocne, że na nich wisi cały świat. Jest takie powiedzenie e, e, angielskie, amerykańskie, we are hung by the, by the tongue, czyli jesteśmy zawieszeni na swoim języku. I, i to jest, to jest gdzieś tam cytat z Pisma Świętego i absolutnie stuprocentowa sprawa. Wisimy na swoich językach. Nasze życie jest takie, jakie nasze języki. Tak, jak ich używamy. Tak, jak wypowiadamy sobie przyszłość, według tego idzie za nami nasze życie. Pamiętaj o tym, czy jesteś w pełni odpowiedzialny, czy odpowiedzialna za to, co mówisz. Czy, czy zdajesz sobie sprawę z tego, co mówisz? Jeżeli masz jakiekolwiek pretensje do kogokolwiek, że w życiu nie jest tak, jak potrzeba, że wszystko się nie układa tak, byś chciał, czy chciała, że są problemy, kłopoty i tak dalej, to pomyśl, jak mówisz, jak wypowiadasz swoją przeszłość, o czym mówiłaś, czy mówiłeś wczoraj, przedwczoraj, pół roku temu, rok temu, bo dzisiaj to masz. I pomyśl, o czym mówisz dzisiaj, bo będziesz mieć to, co mówisz dzisiaj i tak jak postrzegasz świat dzisiaj, to samo będziesz mieć jutro, pojutrze, za pół roku, za rok, za dwa. Pamiętaj o tym, pamiętaj o tym. Odpowiedzialność za słowa. Wielka, wielka, ważna, jedna z, jedna z najważniejszych spraw w ogóle w życiu. Do zobaczenia jutro. Hej!